Cześć kochani, słuchaj, swoją drogą, chyba muszę sobie już zacząć wymyślać takie hasło otwarcia, nie? Na początek takie coś, żeby było tak YouTube'owo, tak hej łobuzy czy coś, tylko nie mam na to pomysłu, więc pierwsze zadanie dla was, pomóc mi wymyślić moje hasło otwarcia. Ale dobra, nieważne, cześć, to ja. I generalnie dzisiaj pomówimy sobie o takiej sprawie. Otóż po moich ostatnich nagraniach zwróciła się do mnie czytelniczka, pani Ania, którą z tego miejsca pozdrawiam, i poprosiła mnie, żebym wyznaczył jej jakieś zadanie literackie. No i ja wiem, że ja sobie na Facebooku wam pisałem, że jakiś czas muszę sobie zrobić przerwę, znaczy, że nie mogę się tym zajmować, nie mam czasu już sprawdzać waszych prac. Ale no kurczę, nie dawało mi to spokoju. Lubię pomagać. Więc stwierdziłem, że dam pani Ani zadanie literackie. Mało tego, dam wam wszystkim zadanie literackie. Otóż będzie to takie ćwiczenie literackie, które jest o tyle fajne, że wy możecie sobie je ćwiczyć indywidualnie, a nie musicie mi wysyłać efektów, żeby widzieć, co tam nie gra, bo sami będziecie widzieli, co tam nie gra. Otóż to jest technika, którą ja sam zastosowałem i która u mnie zakończyła się debiutem, więc chyba nie jest najgorsza. A technika polega na tym, że musicie, moi drodzy, spróbować napisać coś, opowiadanie, scenę, może fragment powieści, w klimacie, w którym kompletnie się nie czujecie komfortowo, w którym nie czujecie się swobodnie i tak dalej. Każdy ma z nas jakieś takie literackie marzenie, które chce spełnić, tak? W moim przypadku na przykład to było pisanie fantasy. Ja się szykowałem do pisania fantasy wiele lat, prawie 10, może i dłużej, jeśli wliczymy moje RPGowanie kiedyś tam. I zawsze chciałem pisać fantasy, ale w którymś momencie stwierdziłem, że dobrym ćwiczeniem dla mnie będzie, jeżeli napiszę fabułę w klimacie, w którym kompletnie nie czuję się komfortowo, którego nie znam, którego nie czytałem i napisałem space operę. I okazało się, że napisałem ją na tyle dobrze, że skończyło się to moim debiutem. To jest oczywiście książka Czarna Kolonia, która później wyewoluowała w sequel pod tytułem Wilk, więc jak wiecie, na tym właśnie wypłynąłem, ku mojemu zaskoczeniu, bo ja w życiu czytałem wtedy dosłownie jedną space operę, a napisałem dwie. Dlaczego jest to dobre ćwiczenie? Ponieważ operując literacko w klimacie, w którym się niezbyt komfortowo czujecie, będziecie szukać nowych technik. Nowych technik opisu, nowych technik narracji, nowych technik prowadzenia fabuły, nowych technik opisu postaci, ponieważ będziecie chcieli z tego jakoś wybrnąć, więc w pewnym sensie będziecie szukali drogi na skróty. Pozornie, ale realnie Realnie będziecie po prostu, wasz umysł zacznie pracować na zupełnie nowych obrotach. To jest zresztą udowodnione psychologicznie, że warto sobie robić takie zmiany, warto ćwiczyć umysł, poruszając się w jakichś nowych dziedzinach, ponieważ to wzmaga nasze połączenia, tak? Umysł jak wszystko nie lubi zastoju, tak? Lubi zmianę. I dobrze, żebyście właśnie skorzystali z tej szansy na tą zmianę, więc mówię, moje ćwiczenie dla was zdecydowanie spróbujcie napisać coś w klimacie, w którym nie czujecie się dobrze. Nie wiem, chcecie pisać fantasy? Napiszcie science fiction. Chcecie pisać science fiction? Napiszcie fantasy. Chcecie pisać romans? Spróbujcie z kryminałem, a może z horrorem. Chcecie pisać horror albo kryminał? Spróbujcie z romansem i tak dalej, i tak dalej. Sami zobaczycie po jakimś czasie, czy wam to wychodzi, czy nie. Nie chcę mówić, bo ponieważ pani Ania już napisała mi, jak jej idzie. Nie wiem, czy nie uprawniła mnie chyba do ujawniania tego publicznie, ale generalnie mogę powiedzieć w skrócie, że ona jest z tego ćwiczenia zadowolona. Więc no, mam nadzieję, że wam się przyda taka dość prosta rada. No i tyle, dziękuję. Będą kolejne filmiki, bo widzę, że ta formuła wam odpowiada. No i jeżeli to będzie publikowane przed weekendem, to zapraszam w weekend na konwent Focon, jakoś tak. No w każdym razie będę tam, a szczegóły będą na mojej stronce. Buziaczki. Pa, pa.